W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o niedomykalności mitralnej, czyli drugiej najczęstszej wadzie zastawkowej serca. Niedomykalności zastawki mitralnej, czyli inaczej zastawki dwudzielnej, zastawki przedsionkowo-komorowej zlokalizowanej pomiędzy lewą komorą a lewym przedsionkiem. Najpierw spójrzmy szybko na to, jak pracuje aparat zastawkowy. Aparat zastawkowy, czyli dwa typy zastawek, zastawki tętnicze i zastawki przedsionkowo-komorowe, funkcjonują w skurczu i rozkurczu mięśnia sercowego. W rozkurczu zastawki przedsionkowo-komorowe są otwarte, ponieważ wtedy krew z przedsionków przepływa do komór. Natomiast zastawki tętnicze pozostają zamknięte, ponieważ wysokie ciśnienie w tętnicach tak zamyka właśnie te zastawki, ponieważ taka jest ich budowa, takie małe kubeczki, które przez cofającą się krwią są wypełniane i wtedy płatki zbliżają się do siebie, zastawka pozostaje zamknięta. Natomiast w czasie skurczu mięśnia sercowego dochodzi do właśnie zamknięcia zastawek przedsionkowo-komorowych przez właśnie tą falę krwi. Natomiast zastawki tętnicze zostają otwarte, ponieważ ciśnienie wygenerowane w prawej i lewej komorze przewyższa właśnie ciśnienie w tętnicy płucnej i właśnie w aorcie, przez co te zastawki otwierają się i krew przepływa na obwód, czy to do płuc, czy to do wszystkich tkanek przez aortę. Natomiast co się dzieje w niedomykalności mitralnej? Niedomykalność mitralna oznacza to, że zastawka mitralna nie jest w pełni zamknięta, nie jest w pełni domknięta wtedy, kiedy powinna być zamknięta, a zastawki przedsionkowo-komorowe powinny być zamknięte właśnie w czasie skurczu serca. I w tym momencie, w czasie, kiedy serce się kurczy, to właśnie ta zastawka nie w pełni się zamyka. Jaki jest tego skutek? Oprócz tego, że krew popłynie do aorty, krew cofa się przez tą nie do końca zamkniętą zastawkę, a właśnie przez takie przewężenie krew przepływająca pod sporym ciśnieniem, które generuje lewa komora, wywołuje efekt akustyczny, który nazywamy szmerem. A w tym wypadku to, że szmer ten pojawia się w czasie skurczu, nazywamy to szmerem skurczowym. Jakie mogą być przyczyny niedomykalności mitralnej? Zacznijmy od takich zwanych przyczyn pierwotnych, czyli związanych bezpośrednio z aparatem zastawkowym, gdzie uszkodzony może być na przykład pierścień zastawki, albo mogą być uszkodzone płatki zastawki, czy też struny ścięgniste, czy mięśnie brodawkowate. O uszkodzeniu wtórnym mówimy wtedy, gdy na przykład w chorobie niedokrwiennej serca zmienia się geometria i kurczliwość lewej komory, czy w taki sposób, że po prostu ta zastawka nie domyka się, ale nie jest to związane bezpośrednio wprost właśnie z uszkodzeniem aparatu zastawkowego. Więc jedne z bardzo częstych zmian to zmiany zwyrodnieniowe, takie jak zwyrodnienie śluzowate tej zastawki, idiopatyczne pęknięcie struny ścięgnistej, bo to właśnie działa tak. Cofająca się krew właśnie zamyka tą zastawkę, a zastawka nie wpada do lewego przedsionka właśnie dzięki temu, że jest trzymana jak na wodzy przez struny ścięgniste. Struny ścięgniste, które są przymocowane do mięśni brodawkowatych, bo każdy płatek ma swoje struny ścięgniste przymocowane do mięśni brodawkowatych. I w przypadku, gdyby właśnie taka struna ścięgnista pękła, no to właśnie zastawka będzie się nie domykać, a nawet będzie wpadać do lewego przedsionka. Stąd właśnie powstanie ta wada. Zespół Marfana, zespół Ehlersa, Danlosa to są te wszystkie zespoły związane właśnie z zaburzeniami tkanki łącznej, gdzie właśnie może mieć to wpływ na to, jak jest zbudowana zastawka, jak funkcjonują struny ścięgniste, że coś może się naciągnąć, rozciągnąć, chociaż nie powinno. Zmiany zapalne, przede wszystkim infekcyjne zapalenie wsierdzia, choroby tkanki łącznej, takie jak toczeń, jak zespół antyfosfolipidowy czy twardzina, czy też zmiany powstające w wyniku gorączki reumatycznej i same choroby mięśnia sercowego. W przypadku choroby niedokrwiennej serca mogą być to często po prostu przebudowa mięśniówki serca zmieniająca geometrię i wtedy mówimy właśnie o tej wtórnej właśnie niedomykalności, a tak samo w przypadku kardiomiopatii przerostowych czy rozstrzeniowych odpowiednio właśnie zmienia się to, jak wygląda komora serca, a właśnie wpływa to na przykład w przypadku rozstrzeni na pierścień zastawki, bo w przypadku kardiomiopatii rozstrzeniowej, no to właśnie mięsień sercowy jest tak nadęty, jak napompowany balon i to poszerza również pierścień zastawki, prowadząc też do jego uszkodzenia. I pęknięcie mięśnia brodawkowatego, tak jak Wam mówiłem, w przypadku na przykład zawału mięśnia sercowego i też właśnie niedokrwienia mięśnia brodawkowatego, to taki właśnie niedokrwiony martwiczy mięsień brodawkowaty może pęknąć, doprowadzając do ostrej niedomykalności zastawki mitralnej. Jeżeli chodzi o badanie przedmiotowe pacjenta, to przede wszystkim w objawach podmiotowych, w przewlekle, długo rozwijającej się właśnie takiej niedomykalności, długo nie ma objawów. Kiedy się już pojawiają, to są takie objawy typowe dla niewydolności lewej komory, jakieś kołatania serca czy też duszności. Kołatania serca często w przebiegu migotania przedsionków, które jest częstym powikłaniem niedomykalności właśnie mitralnej. W przypadku ostrej niedomykalności, no niestety może dojść do hipotensji, gwałtownej duszności, wstrząsu kardiogennego, bo to jest nagle pojawiająca się duża niedomykalność, więc jest dużo mniej krwi, która leci na obwód, bo krew się cofa, co może właśnie wywoływać obniżone ciśnienie, też gwałtownie rozwijający się obrzęk płuc, czy ostatecznie wstrząs kardiogenny.
No i niestety spośród chorych z umiarkowaną lub dużą niedomykalnością i świeżym zawałem serca na przykład 25% umiera w 30 dni, a 50% w przeciągu roku, a w razie w ogóle pęknięcia mięśnia brodawkowatego to aż 95% chorych umiera w ciągu 2 tygodni. Więc niestety ostra niedomykalność jest stanem zagrożenia życia. Jeżeli chodzi o objawy przedmiotowe u pacjentów, to tak jak mówiłem, cofająca się fala krwi przez tą niedomkniętą zastawkę podczas skurczu mięśnia sercowego wywołuje szmer skurczowy. I gdzie? Tam, gdzie najlepiej osłuchuje się zastawkę mitralną, czyli w piątej przestrzeni międzyżebrowej po stronie lewej, delikatnie przyśrodkowo od linii środkowo-obojczykowej. Co jest charakterystyczne, że właśnie ten szmer promieniuje do lewej pachy i właśnie to jest taki bardzo częsty faktoid pytany, jeżeli chodzi o wady zastawkowe, to w którym miejscu są osłuchiwane i gdzie promieniują zmiany, i w tym wypadku to jest szmer skurczowy promieniujący w kierunku pachy w piątej przestrzeni międzyżebrowej, lekko przyśrodkowo od właśnie linii środkowo-obojczykowej. Spójrzmy trochę na patofizjologię tej właśnie niedomykalności i na wszystkie powikłania, które mogą właśnie wynikać z tego zaburzenia. Przede wszystkim wyciskana w skurczu krew będzie przez niedomkniętą zastawkę cofać się do właśnie lewego przedsionka. Ta niewydolność właśnie przepompowywania krwi na obwód też będzie indukować zmiany przerostowe w lewej komorze, a takie rozdęcie właśnie przez cofającą się falę krwi, przeciążenie objętościowe lewego przedsionka spowoduje, że lewy przedsionek się powiększy, czyli ostatecznie mamy przerost lewej komory, powiększenie lewego przedsionka. I powiększony lewy przedsionek, nabrzmiały, przeciążony, mogą zachodzić z nim zmiany uszkodzenia tego przedsionka. Skoro uszkadzają się ściany przedsionka, mogą pojawiać się tam zmiany bliznowaciejące, a takie zmiany bliznowaciejące są świetnym miejscem do tego, aby rozwinęło się właśnie migotanie przedsionków, więc migotanie przedsionków również może tutaj wystąpić. Dalej, krew, która się cofa, sprawia, że wzrasta ciśnienie w żyłach płucnych. Skoro wzrasta ciśnienie w żyłach płucnych, są to idealne warunki do tego, żeby płyn właśnie z krwi przesiąkał do środka pęcherzyków płucnych, co właśnie może wywoływać obrzęk płuc. No, niestety, oprócz tego, że sam obrzęk płuc, to wzrost właśnie ciśnienia w żyłach płucnych ostatecznie może przenosić się na tętnice płucne, prowadząc do nadciśnienia płucnego, czyli zwiększonego ciśnienia w tętnicach płucnych, co sprawia, że prawa komora ma dodatkową ilość pracy.
do wykonania, ponieważ musi przeciwstawić się dodatkowemu oporowi, tak zwany afterload dla właśnie prawej komory będzie zwiększony, przez co też może dochodzić do przerostu prawej komory, więc jak widzicie, no niestety w przypadku niedomykalności mitralnej te powikłania i te właśnie konsekwencje cofania się krwi przenoszą się również na prawą komorę, nie oszczędzając właśnie po drodze również płuc. Jeżeli chodzi o badania diagnostyczne, no to podstawowe badanie EKG. Dużo jeżeli chodzi o tutaj konkretnie wady zastawkowe, w EKG nie widać, bardziej powikłania tych wad, mogą być cechy przerostu lewej komory, przerost, powiększenie lewego przedsionka, czy też w wypadku właśnie, jak mówiłem, możliwe jest migotanie, czy też inne arytmie przedsionkowe, jak trzepotanie przedsionków. W badaniu RTG klatki piersiowej, w przypadku właśnie takiej przewlekłej, tutaj może być powiększenie lewej komory, lewego przedsionka, natomiast w przypadku ostrej niedomykalności, no to obrzęk płuc, zastój w krążeniu płucnym może być właśnie widoczny w RTG. Podstawowym badaniem w przypadku wszystkich tutaj badań zastawek jest przede wszystkim echokardiografia i to, co tam mierzymy, to jest właśnie wielkość fali zwrotnej. No i tutaj widzicie lewą komorę u góry, a na dole jest lewy przedsionek. I właśnie w tym momencie widzicie, macie zaznaczoną falę zwrotną krwi, tutaj tą taką błyszczącą, kolorową, żółto-zielono-czerwoną. Ostatecznie musimy dojść do leczenia niedomykalności i zaczniemy od stanu ostrego, czyli tej ostrej niedomykalności mitralnej, o której mówiłem właśnie, że może być stanem zagrożenia życia. W przypadku stabilnego hemodynamicznie pacjenta stosujemy najczęściej leki rozszerzające naczynia, kontrolujemy właśnie wydolność pacjenta, a ostatecznie chcielibyśmy, żeby doszło do leczenia operacyjnego tej zastawki. W przypadku wstrząsu stosujemy katecholaminy, czyli substancje inotropowo dodatnio działające, obkurczające naczynia, podnoszące ciśnienie krwi, jak również intra-aortic balloon pump, czyli na polski to jest kontrapulsacja wewnątrzaortalna. Na czym to polega? Na tym właśnie, że przez tętnicę udową wprowadza się pacjentowi taki balonik, który umieszcza się właśnie w aorcie zstępującej. I w momencie skurczu balonik jest nienapompowany, natomiast w rozkurczu balonik jest pompowany. I co sprawia właśnie to pompowanie balonika? To pompowanie balonika zwiększa ciśnienie rozkurczowe krwi, ponieważ właśnie napompowany balonik dodatkowo właśnie zwiększa ciśnienie w tym fragmencie, gdzie odchodzą właśnie tętnica ramienno-głowowa czy podobojczykowa, szyjna wspólna lewa, tak?
Tak samo zwiększa ciśnienie rozkurczowe w dalszych właśnie części aorty, a przez to, że wzrośnie ciśnienie rozkurczowe również tam u góry, to zwiększy się przepływ krwi w tętnicach wieńcowych, co dodatkowo będzie działało właśnie inotropowo dodatnio, zwiększy właśnie przepływ wieńcowy w sercu i czasowo sprawi, że właśnie te serce będzie działało bardziej wydolnie. Nieważne czy tak, czy siak, chcielibyśmy ostatecznie takim działaniem ratującym życie pacjentowi jest leczenie operacyjne. Przejdźmy teraz do leczenia przewlekłej niedomykalności, nie ostrej, czyli przewlekłej, tak? Mówimy głównie tutaj o pierwotnej przewlekłej niedomykalności, czyli wywołanej przez jakiś element uszkadzający sam aparat zastawkowy, zastawkę. Przede wszystkim musimy ocenić, czy pacjent ma objawy podmiotowe, tak? Czy ma duszności, no głównie takie związane też tutaj z niewydolnością serca, kołatania, duszności. Jeżeli nie, musimy jeszcze ocenić u pacjenta, jak wygląda z jego wydolnością. Czy właśnie ta wydolność lewej komory oceniana frakcją wyrzutową, czy też średnicą lewej komory końcowo-skurczową. Czyli jeżeli pacjent nie ma tak jak tutaj, czyli pacjent jest trochę chory, czyli jednak ta frakcja wyrzutowa nie jest taka super jak 60, to w tym wypadku myślimy szczególnie o leczeniu operacyjnym, tak? Znaczy, że w wyniku przewlekłej niedomykalności w jakiś sposób serce zaczęło robić się niewydolne. Skoro właśnie nie ma takich dobrych parametrów pacjent, no to chcielibyśmy już go dać do leczenia operacyjnego. Natomiast jeżeli pacjent jest super, ma frakcję powyżej 60, to sprawdzamy, musimy jeszcze zastanowić się, czy ma migotanie przedsionków, które mogło właśnie wynikać z tej niedomykalności, lub czy SPAP to jest w pulmonary artery ciśnienie, tak? Czyli czy jest nadciśnienie płucne. Jeżeli jest nadciśnienie płucne lub jest migotanie przedsionków, pacjenta koniecznie trzeba operować, wymieniając mu najprawdopodobniej zastawkę lub robiąc różne zabiegi właśnie naprawcze zastawki. A jeżeli pacjent ma super frakcję, nie ma migotania, nie ma nadciśnienia płucnego, wtedy to jest pacjent do obserwacji. Natomiast jeżeli pacjent odczuwa objawy podmiotowe, duszność i tak dalej, no to sprawdzamy jego frakcję. Frakcja powyżej 30 kwalifikuje się do leczenia operacyjnego koniecznie, no bo jak ma objawy, no to po co ma się męczyć chłop czy kobieta, trzeba go zoperować. W przypadku, jeżeli nie ma 30, no to oceniamy, czy jest brak odpowiedzi na leczenie farmakologiczne. Jeżeli on ma frakcję poniżej 30, no to znaczy, że to jest, już ma tak słabe serce, że niekoniecznie chcielibyśmy go operować jakąś taką zaawansowaną kardiochirurgiczną operacją. Jeżeli on prawidłowo odpowiada na leczenie farmakologiczne, to możemy go ustawić na leczeniu farmakologicznym zbliżonym takim jak do niewydolności serca, głównie stosowanie leków naczyniorozszerzających, jak carvedilol czy monoazotan izosorbidu, mile też są widziane ACE inhibitory czy też sartany. Natomiast jeżeli pacjent ma tak słabą frakcję, ale nie reaguje na leczenie farmakologiczne, tak, czyli ten brak odpowiedzi jest tak u pacjenta, czyli on nie odpowiada, no to musimy się zastanowić, czy jest możliwa trwała naprawa zastawki i czy pacjent ma jakieś choroby współistniejące. No bo musimy po prostu ocenić, czy on nam przetrwa po prostu taką konkretną operację wymiany zastawki. Jeżeli ocenimy, że tak, no to możemy spróbować go zoperować, a jeżeli nie, no to skupiamy się na leczeniu niewydolności serca. Ewentualnie są takie operacje brzeg do brzegu, które tą niedomykalność zmniejszają. No ale to są już zagadnienia takie typowo związane z kardiochirurgią, czyli przede wszystkim musimy ogarnąć, czy pacjent ma już rozwijającą się niewydolność serca, jakieś powikłania takie jak migotanie czy nadciśnienie płucne, czy właśnie zmniejszona frakcja. Jeżeli tak, jeżeli ma objawy, to koniecznie chcemy operować. No ale musimy ocenić, czy pacjent się nadaje, czy jest na tyle wydolny, żeby tą operację u pacjenta przeprowadzić. Jeżeli nie, pozostaje nam leczenie farmakologiczne właśnie niedomykalności zastawki mitralnej. Dzięki bardzo za ten odcinek, zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia!